Dekarbonizacja polskiego sektora budownictwa do roku 2050 jest jak najbardziej rzeczą osiągalną. Wymaga jedynie współpracy wszystkich osób zaangażowanych w proces budowlany. Aby możliwe było przeprowadzenie pełnej dekarbonizacji polskiego sektora budowlanego, czyli tego, aby wszystkie budynki, które czy już istnieją, czy dopiero będą powstawać, były rzeczywiście zeroemisyjne, przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę, że na co dzień rozmawiamy przede wszystkim o operacyjnym śladzie węglowym, o energii, które zużywają budynki i to już się dzieje. Tą energię redukujemy, źródła energii są zmieniane na mniej emisyjne lub zeroemisyjne. Natomiast często zapominamy o tym, jak duży jest ślad węglowy związany z materiałami używanymi do budowania tych budynków, z procesami budowlanymi czy z technologiami. Cała branża budowlana mogłaby skorzystać z większego zaangażowania państwa w postaci m.in. promocji, edukacji, a także wprowadzania pewnych regulacji związanych ze śladem węglowym budynków. Aktualnie nie ma żadnych regulacji związanych wprost ze śladem węglowym budynków, a jedynie są regulacje związane z efektywnością energetyczną, które to regulacje w sposób pośredni wpływają na ślad węglowy budynków, które budujemy, czy budynków, które już istnieją. Największe bariery, które spowalniają proces dekarbonizacji, to przede wszystkim dostępność wiedzy. Dostępność wiedzy na temat tego, jak bardzo emisyjne są produkty, których używamy, jak bardzo emisyjne są procesy budowlane, czy jak bardzo emisyjne są technologie czy energia. Ta wiedza jest, można się do niej dokopać, można ją znaleźć, natomiast jest bardzo trudno dostępna i nie możemy oczekiwać od architektów, inwestorów, deweloperów, że po prostu w każdej chwili będą poświęcać tak dużą ilość czasu na pozyskanie tej wiedzy. Potrzebna jest większa promocja i edukacja w tym zakresie.